Aby dodać nowy produkt do sklepu, logujemy się do panelu administracyjnego. Później przechodzimy w produkty, dodaj nowy. I pokażę, jak dodać produkt, który jest produktem prostym oraz produktem z wariantami, czyli na przykład wybór rozmiaru. Ok, wpisujemy sobie nazwę jakiegoś produktu. Przechodzimy sobie teraz tak, że wybieramy kategorię, w którym chcemy, żeby ten produkt się pojawił. Dajmy na to, dodamy na przykład Kissen lub możemy dodać nową kategorię. Ja sobie dodam nową kategorię, żeby już na sklepie nie mieszać, ale standardowo bym dodał tutaj do którejś kategorii. Klikam dodaj nową kategorię. Kategoria testowa. OK. Mamy teraz kategoria testowa. OK, czyli są podstawowe kwestie. Tutaj wklejamy sobie jakiś opis. Opis produktu. Przechodzimy niżej i mamy e, dane produktu. No i jest produkt prosty. OK, wpisujemy sobie jakąś tam cenę, tysiąc dwieście euro. Przechodzimy dalej. E, stany magazynowe. Włącz zarządzanie stanem magazynowym, jeżeli e, zarządzamy stanami magazynowymi i wpisujemy wartość, ile mamy danego produktu na magazynie. Tutaj dalej możemy podać sobie, jeżeli kurier by, e, mamy uzależnioną wtyczkę do wysyłania od wagi naszej paczki, no to podajemy, że na przykład coś waży kilogram albo kilo pięćset, kilo pięćset. Ok, możemy dodać jeszcze wymiary tej, e, tego produktu, żeby też było wiadomo, jaka to będzie duża paczka. E, I w zasadzie to tak na dobrą sprawę tyle. Tutaj można jeszcze pod, e, powiązane produkty, atrybuty dodać e, i zaawansowane, ale to nas nie interesuje. Interesuje nas ustawienia główne, czyli cena, magazyn i wysyłka. Dodajemy zdjęcie do naszego produktu, czyli ustaw obrazek produktu. Wybierzemy sobie, że dajmy na to, to będzie ten jasno-różowy, pudrowy. Ustaw obrazek produktu. Chcemy, żeby jeszcze była galeria dodatkowa zdjęcia produktu, to wchodzimy w galerię produktu i zaznaczamy raz, raz, dwa, z kontrolem. Trzymamy na klawiaturze kontrol i wtedy możemy zaznaczyć sobie więcej więcej obrazków. Dodaj do galerii. Jak widzimy, one wszystkie nam się dodały. I teraz robimy opublikuj. I w ten sposób właśnie już opublikowaliśmy produkt testowy. Na górze klikamy sobie e, zobacz produkt. No i oczywiście mamy, że e, cena to, które podaliśmy, podaliśmy e, ile mamy na magazynie, czyli możemy sobie o, maksymalnie dziesięć, bo tyle klient może maksymalnie zamówić. Pod spodem mamy ten opis produktu, który dodaliśmy i mamy galerię zdjęć. I to jest dodanie prostego produktu do jakiejś tam kategorii. Ok, teraz przejdziemy do tego, aby zrobić produkt z wariantami, czyli będziemy mieli wybór, wybór na przykład rozmiaru.